Zapewne wielu z Was zastanawiało się, jak mogła wyglądać Polska miliony lat temu. W tym odcinku postaram się przybliżyć Wam te czasy. Zapraszam. W okresie Triasu, czyli ponad 200 milionów lat temu, większość Polski znajdowało się pod wodą. Owszem, gdzieniegdzie można było natrafić na liczne wysepki, ale największymi masami lądu było część Śląska i Podkarpacia. Natomiast teren znajdujący się pod wodą roił się od ryb i bezkręgowców, takich jak amonity czy belemnity, których szczątki znajduje się na tych terenach do dziś. W pobliżu terenów niezalanych wodą, np. w Krasiejowie, odkryto szczątki prymitywnych rekinów z rodziny Hybodontiformes. Nie były one jednak tak groźne jak żarłacz biały, zazwyczaj nie przekraczały 2 metrów. Jeżeli chodzi o ryby bardziej słodkowodne, to znajdowane są przede wszystkim szczątki dwóch grup. Prawiczkokształtnych, które wymarły w kredzie, oraz dwudysznych, które nie występują już na terenach Polski. Roślinami, które występowały na terenach niezalanych wodą, były dorastające do kilku metrów skrzypy oraz paprocie. Nie można było wtedy jedynie spotkać łąk, ponieważ trawy pojawiły się dużo później. Rozwijały się wtedy także lasy iglaste. Jednym z płazów był dwumetrowy metopozaur. Był on zwierzęciem typowo wodnym. Był drapieżnikiem, polował z zaskoczenia na ryby, na które czekał na dnie. Innym przedstawicielem płazów był plagiozaur, rybożerny płaz mierzący mniej niż 1,5 metra. Natomiast największym z nich był cyklotozaur, którego długość mogła przekroczyć nawet 2,5 metra. Dzisiejsze płazy nie posiadają zębów, natomiast cyklotozaur posiadał dodatkowe 4 kłopodobne zęby, które były nietypowe nawet dla płazów wtedy żyjących. Mógł swobodnie przemieszczać się na lądzie, pod tym względem przypominał dzisiejsze aligatory. Jeśli chodzi o gady wodne, to reprezentował je spokrewniony z krokodylami Paleorhinus. Paleorhinus posiadał wydłużony pysk, a jego nozdrza były przesunięte w głąb czaszki. Był świetnym łowcą ryb. Na terenach Polski występował także jeden z najstarszych żółwi, Proterochersis. Był średniej wielkości żółwiem, długość jego ciała nieznacznie przekraczała metr. Był zwierzęciem wodno-lądowym. Jego szczątki znaleziono na Śląsku. Na tych terenach znaleziono także szczątki sfenodontów, których przedstawicielem jest Hatteria, ostatni z nich żyjący. Przechodzimy teraz do zwierząt bliżej spokrewnionych z dinozaurami. Listę tą otwiera Stagonolepis. Po części przypominał on Skrzyżowanie krokodyla z pancernikiem. Było to zwierzę wszystkożerne. Na końcu pyska posiadał ryjek, którym wykopywał larwy i korzenie. Mierzył około 2,5 metra długości, z czego większość przypadała na ogon. Jego opancerzone ciało chroniło go przed atakami drapieżników. Dużo bliżej spokrewniony z dinozaurami był natomiast silezaur. Silezaur był zwierzęciem w 100% roślinożernym. Jako pokarm służyły mu paprocie. Żył w stadach liczących kilkanaście osobników. Długością ciała dorównywał Stagonolepisowi. Mierzył bowiem około 2 metrów długości. Dorosłe silezaury przemieszczały się głównie na czterech nogach. Z kolei młode osobniki poruszały się na dwóch, co ułatwiało ucieczkę przed polonozuchem, czterometrowym przedstawicielem rauizuchów. Był on przystosowany do bycia szczytowym drapieżnikiem. Był spokrewniony z dzisiejszymi krokodylami, ale miał dużo dłuższe nogi i był przystosowany do aktywnego biegu. Na swoje ofiary polował zapewne z zaskoczenia. Na terenach Polski żył wtedy ozimek, największe zwierzę latające swoich czasów. Ozimek mierzył niespełna metr długości, a rozpiętość jego kończyn wynosiła ponad pół metra. Nie był on jednak pterozaurem, choć był z nimi blisko spokrewniony. Miał ruchliwą szyję, która pomagała mu w polowaniu na owady. Innym archozaurem o niepewnej pozycji był smok. Smoka uważano na początku za dużego drapieżnego dinozaura. Smok posiada cechy dinozaurów oraz rauizuchów, więc trudno jest go zaklasyfikować. Częściej jest on przedstawiany jako rauizuch, ponieważ jego rekonstrukcje są wtedy masywniejsze. Został on odkryty w Lisowicach. Znany jest jeden gatunek, smok wawelski. Mierzył on nawet 6 metrów. Bliżej spokrewniony z ssakami był największy na świecie dicynodont, Lisowicja. Lisowicja rozmiarami dorównywała słoniowi afrykańskiemu. Lisowicja, mimo swoich ogromnych rozmiarów, często padała łupem smoka wawelskiego. Lisowicja, jak większość dicynodontów, była zwierzęciem roślinożernym. Żywiła się roślinami nagozalążkowymi. W pobliżu szczątków smoka oraz lisowicji odnaleziono także szczątki Hallautherium, jednego z najwcześniejszych ssaków. Długość ciała zapewne wynosiła około 35 cm. Jego dieta składała się z owadów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i dotrwanie do końca. Zapraszam Was do zobaczenia moich innych materiałów oraz wejścia na mój drugi kanał. Do zobaczenia w następnym materiale.